Witam serdecznie na kanale Przemyślenia Vlog. Autor filmów na kanale Przemyślenia Vlog jest Michał Niedzielski. Po obejrzeniu filmu zostaw łapkę w górę, komentarz i zasubskrybuj z dzwoneczkiem, aby nie ominęły Cię przyszłe materiały wideo.
Najbardziej cenną rzeczą, jaką komuś możesz dać, jest czas. Dajesz mu w ten sposób cząstkę swojego życia, której już nie odzyskasz. Przestań pisać i dzwonić do ludzi, którzy o tobie nie pamiętają. Przestań poświęcać czas ludziom, którzy nie mają dla ciebie czasu. Przestań myśleć i zawracać sobie głowę ludźmi, którzy o tobie nie myślą, ponieważ sam staniesz się emocjonalnym bankrutem. Traktuj ludzi tak, jak ciebie traktują i przestań się męczyć, dając miłość, przyjaźń tam, gdzie jej nie chcą. Życie jest zbyt wystarczająco trudne, bez błagania ludzi o ich miłość, przyjaźń i uwagę. Otaczaj się ludźmi, którzy nie widzą cię jako opcję. Nie ma nic gorszego niż ludzie, którzy nie doceniają twojej wartości. Co byś mi powiedział, powiedziała, gdybyś miała świadomość, że rozmawiamy ostatni raz. Wiesz, co tracimy najczęściej w życiu? Czas na niewłaściwych ludzi. Słowa znaczą tyle, ile wart jest ten, kto je wypowiada. Nie ocenia się książki po okładce, a człowieka po wyglądzie. Nie wiesz, jak mi ulżyło, natomiast ludzi ocenia się po ich czynach. Jeśli mnie znasz, szanuj. Jeśli mnie nie znasz, nie próbuj oceniać. Nie musisz do wszystkich pasować, bo nie masz na imię wszyscy. Obiecaj sobie, że będziesz najlepszą wersją siebie. Jak człowiek już raz pozna samotność, to niebezpieczne chce w niej pozostać na zawsze, bo w niej jest tak dobrze i spokojnie. Nie ma z kim pogadać normalnie. Jest jaki jestem, jaki jestem. Nikt tego nie zmieni. Jak się komuś coś nie podoba, niech wypierdala z mojego życia. Ale tak różowo nie jest. Zawsze wszystko fajnie wygląda na początku, a później życie wszystko weryfikuje. Nie ma czegoś takiego jak nie mieć dla kogoś czasu. Jeśli ktoś chce, zawsze będzie go miał. Bo choćby nawet cały świat rzucał w ciebie kamieniami, to jeżeli mama stoi po twojej stronie, nic się nie stanie. Bądź sobą, oryginał jest zawsze więcej wart niż kopia. Jeśli innym to nie odpowiada, trudno. Życie to co jest więcej niż zadowolenie wszystkich wokół.
W życiu nie chodzi o to, aby czekać, aż burza minie. Chodzi o to, by nauczyć się tańczyć w deszczu. Kiedy wydaje ci się, że wszystko obraca się przeciwko tobie, pamiętaj, że samolot startuje pod wiatr, a nie z wiatrem. Nie czekaj, pora nigdy nie będzie idealna. Ciesz się małymi rzeczami, rób to, co cię uszczęśliwia, śmiej się tyle, ile oddychasz. Tańcz, jakby nikt nie patrzył. Kochaj tak długo, jak żyjesz. Żyj tak, aby niczego nie żałować. Nic nigdy nie zdarzyło się w przeszłości. Wszystko działo się teraz. Nic nigdy nie zdarzy się w przyszłości. Wszystko będzie dziać się teraz. Przestań wątpić, zacznij wierzyć. Nie można zmienić przeszłości, ale można kreować przyszłość. Cytat na dziś. Zwracaj uwagę na czyny, nigdy na słowa. Czyny pokazują, słowa zawodzą. Życie to podróż, a nie cel. Nie licz dni, które minęły. Policz dni, które naprawdę żyłeś. Życie to labirynt, ale cel jest zawsze taki sam. Wybacz, ale temat o tobie już dawno zakończony. Co innego jest ukryć, co innego przemilczeć. Pragnienie bycia bezpiecznym i kochanym nie jest tchórzostwem. Nie ganiaj za ludźmi, bądź sobą, rób swoje i pracuj ciężko. Odpowiedni ludzie, ci, którzy pasują do twojego życia, pojawią się sami i zostaną. Często najmądrzejszą odpowiedzią jest milczenie. Fałszywi przyjaciele są jak cienie, pojawiają się, gdy świeci słońce, ale znikają, gdy nadchodzi ciemność. Fałszywi przyjaciele i cień pojawiają się tylko wtedy, gdy świeci słońce. Najgorsze w fałszywych przyjaciołach jest to, że udają prawdziwych. Fałszywi przyjaciele są jak żmije ukryte w trawie. Lepiej mieć wroga, który otwarcie przyznaje, że cię nienawidzi, niż przyjaciela, który ukrywa swoje prawdziwe uczucia. Uważaj na tych, którzy udają przyjaciół. W rzeczywistości mogą być twoimi największymi wrogami. Nic tak nie rani, jak zdrada przez kogoś, kogo uważałeś za przyjaciela. Sekret mojego wewnętrznego spokoju jest prosty i łatwy. Nie dzwonię do tych, którzy do mnie nie dzwonią. Nie czekam na tych, którzy na mnie nie czekają. Nie zakochuję się w ludziach, ale w ich czynach i nastawieniu do mnie. Sekret mojego wewnętrznego ja bardzo motywuje mnie do tego, abym był spokojny o samego siebie i miał wywalone w tych, którzy mają we mnie wywalone. Szanujmy siebie nawzajem, ludzie tak szybko odchodzą. Człowiek ma prawo do godnego życia, nieważne jaki by człowiek by nie był, ale nie oceniajmy pochopnie po Okładce tylko po dobrych czynach, moi drodzy, pamiętajmy. Lubię ludzi, autentycznych ludzi, którzy nie grają, nie zakładają masek, tylko są tym, kim są. To wszystko prostych, zwyczajnych, szczerych i wyjątkowych. Lubię ludzi prawdziwych, takich, z którymi warto być, nie bywać, z którymi czas zatrzymuje się w miejscu, do których nie trzeba dobierać słów. Lubię ludzi, którzy sprawiają, że staję się lepszy. Lubię ludzi, dzięki którym świat staje się o wiele lepszy. Teraz pomyślę, tak, mam teraz jakieś doświadczenia, a więc idę przez życie i teraz będę nieco uważny i lepiej dobierał znajomych i decydował lepiej, czy im pomóc, czy nie. Teraz mam szerszy obraz na to, kto mnie zranił, a kto nie.